Wbijaj na sklepklubowy.com.
Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po meczu GKS Jastrzębie Hutnik Kraków, wygranym przez gospodarzy 1-0. Frekwencja na dzisiejszym meczu to 1057 osób. I na początek bardzo proszę o opinię trenera gości, pana Bartłomieja Boblę.
Dobrze, zacznę od gratulacji dla GKS-u Jastrzębie za zdobycie 3 punktów. My cóż, my chcieliśmy na pewno tu przyjechać po zwycięstwo. Gdzieś ta, wiadomo, pogoda, temperatura spowodowała, że ten mecz tak się toczył, a nie inaczej. O to miałem pretensje w pierwszej połowie. W przerwie meczu powiedzieliśmy sobie kilka ostrych słów i natomiast no, nie dało to jakiegoś takiego być może dobrego efektu w postaci choćby strzelenia gola. Natomiast no, w taki sposób, jaki straciliśmy gola, no, jest to kuriozalne i takich goli no, nie powinniśmy tracić. Myślę, że gdybyśmy tego gola nie stracili, to mecz co najmniej by się zakończył remisem, a być może ta końcówka gdzieś by była bardziej po zmianach na naszą korzyść. No cóż, no, wracamy do Krakowa zdenerwowani, bo nie tak to miało wyglądać. Jutro sobie na pewno zrobimy szybką analizę tego spotkania i tak naprawdę trzeba myśleć już o następnym spotkaniu najbliższym u siebie i zniwelować, na pewno dać rekompensatę za to spotkanie i zdobyć u siebie 3 punkty. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Pytania?
Bogdan Nator ze Sportu. Ja bym miał kilka pytań. Pierwsza rzecz. Usprawiedliwiasz piłkarzy warunkami atmosferycznymi, duchotą i tak dalej?
Nie. Tu nie. Ja mówię ogólnie, że mecz był ciężki, bo to było widać. Toczony w ciężkich warunkach i jeden, drugi zespół rzeczywiście wolno grał. Dlatego tu nie, absolutnie. Tu bym nie zwalił na to, że gdzieś, że przegraliśmy przez pogodę. Absolutnie, bo Jastrzębie też miało takie same warunki. Więc no, tu nie. Ja mówię, że generalnie taki mecz był bardzo słaby i było to spowodowane na pewno warunkami, ale to nie. Tu bym nie tłumaczył porażki mojego zespołu warunkami.
Powody absencji Kubowicza, bo go nie widziałem na składzie w ogóle w 20.
Ciężki temat. Ja myślę, że nie jestem w stanie z tego komentować. To proszę skierować.
Ale to nie jest kontuzja.
Nie. To proszę pytać władze klubu.
To pytanie, Bartek, inne. Spodziewał się, że nie chcę użyć słowa wezwany na dywanik, ale że czeka cię rozmowa na przykład z dyrektorem klubu po tym meczu? Bo słyszałem podniesione głosy, byli bardzo niezadowoleni po dzisiejszym meczu.
No myślę, że tak. No myślę, że tak. No mieli prawo być niezadowoleni, natomiast no to jest piłka, no więc nie uciekam od odpowiedzialności.
Mhm.
I na pewno dojdzie do spotkania, co z tego wyniknie, zobaczymy.
Plany przed sezonem, z tego co czytałem i słyszałem, były dość ambitne, przynajmniej miejsce w barażach premiowanych awansem. To tak było i czy to się zmienia?
No, plan tak stricte nie został określony. Mamy zająć najlepsze miejsce niż w ostatnim sezonie.
Mhm. Rozumiem.
To, że przyszło dwóch zawodników, Rakels i Budziński, to nie znaczy, że mamy, bym powiedział, lepszy zespół niż był. Oczywiście mają swoją jakość, natomiast no, pewnych ogniw im brakuje i z tym się borykamy. Z tym się borykamy. Mamy bardzo młodą ławkę rezerwowych, którzy to są juniorzy, którzy no, grali dotychczas w Centralnej Lidze Juniorów i też nie odgrywali jakichś wielkich ról w swoich zespołach. Znaczy może w swoim zespole tak, ale w całych rozgrywkach no nie, bo to zespoły, które no, walczyły też o utrzymanie w Centralnej Lidze Juniorów, więc no nie jest takie proste, żeby od razu po nie wiem, 6-7 tygodniach z piłkarza z Centralnej Ligi Juniorów zawodnika zrobić piłkarza na poziom drugoligowy. To trzeba czasu. Natomiast no, na pewno liczyliśmy, osobiście liczyłem na większą zdobycz punktową, bo choćby te mecze, które zremisowaliśmy, mogliśmy zakończyć z 3 punktami i dziś mielibyśmy 9 punktów, więc na pewno jest niedosyt.
Dziękuję.
Dziękujemy trenerze. Pytania jeszcze?
Wbijaj na sklep klubowy.com.